Uroczystości dwudziestopięciolecia powiatu białobrzeskiego rozpoczęły się od mszy świętej w białobrzeskim kościele. Później uczestnicy przeszli do siedziby starostwa, gdzie odbyła się nadzwyczajna uroczysta sesja Rady Powiatu. Rozpoczęła się ona od odśpiewania hymnu, a następnie został odczytany list od prezydenta Andrzeja Dudy z okazji dwudziestopięciolecia powiatu.
Powiaty stały się swoistą klamrą łączącą obszary zadań administracji gminnej oraz administracji wojewódzkiej i państwowej. Reforma była zwieńczeniem prowadzonej od przełomu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku dyskusji o ustroju polskiego samorządu terytorialnego. Ostatecznie za najlepszy uznano model, w którym nowo powstałe powiaty przejęły na siebie obowiązki wykraczające poza obszar, poza obszar odpowiedzialności gmin, a jednocześnie nie wypełniające misji powierzonej administracji wojewódzkiej. Od tamtego czasu powiaty zakorzeniły się w polskim porządku prawnym i życiu społecznym, zyskując ważne i trwałe miejsce w organizacji administracji lokalnej. Ich powstanie dało istotny bodziec do decentralizacji państwa i budowania wspólnoty.
Później głos zabrał Sylwester Korgul, obecny starosta powiatu białobrzeskiego, pełni tę funkcję od listopada dwa tysiące osiemnastego roku. W swoim wystąpieniu dziękował poprzednikom, wszystkim radnym oraz pracownikom starostwa za pracę na rzecz rozwoju powiatu. Podzielił się też osobistymi refleksjami związanymi z pełnionym urzędem.
Wiele było dobrych momentów przebudowy dróg, modernizacji budynków, budynków oświaty, budynku zarządu dróg, rozwój społeczeństwa obywatelskiego. Były też i trudne momenty. Nie zapomnę nigdy kwarantannę Domu Pomocy Społecznej w Niedabylu, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jeżeli ktoś nie doświadczył, czym może być strach przed śmiercią, to chcę wam powiedzieć, że doświadczyłem tego uczucia. Nie będąc zamknięty, ale często spotykając się z tymi mieszkańcami, dzisiaj na to patrzymy troszeczkę inaczej. Ale wtedy ci ludzie mieli prawo się obawiać, bo żyli, żyliśmy w takiej rzeczywistości. Tak jak kiedyś udzielałem wywiadu, postawa tych mieszkańców zasługiwała i zasługuje na docenienie i na heroizm. Oni nie zostawili swoich podopiecznych, tylko trwali z nimi.
Podczas uroczystej sesji wręczono nagrody i odznaczenia, uhonorowano nimi byłych starostów i członków zarządu, radnych, a także wieloletnich pracowników białobrzeskiego starostwa.